Słaby jest.
Jak to połowa rycerzy.
Dalej na mnie? Tak, to gra rycerzem, to prawda. Ło, kurwa!
O, jest ten. Dead dog.
Mhm. O! Dajcie spokój.
Idź.
Gdzie? Idziemy do dalszej palety. Dwa geny zrobione. On dalej mnie szuka, ja pierdolę. Ale się uwziął na mnie.
Geny zrobione.
Ale się uwziął na mnie. O kurwa. Doleżał chyba. O Jezu. Zostaw mnie. Przepraszam. Mógł zostawić tam paletę.
Killera?
On dalej, no dalej mnie chce, jebany.
Co mu takiego zrobiłeś?
Jezu. Co?
Komu takiego zrobiłeś?
Trzy kółka zrobiłem bez palety i się zdenerwował. Dalej mnie szuka, nie? On dalej mnie szuka, nie? A zostaw mnie, halo.
Mhm.
Widzowie potwierdzą. O. O Jezu, ale on musi być wściekły. Przepraszam. Mógł zostawić tam paletę.
Killera?
On dalej, no dalej mnie chce, jebany.
Co mu takiego zrobiłeś?
Jezu. Co?
Komu takiego zrobiłeś?
Trzy kółka zrobiłem bez palety i się zdenerwował. Dalej mnie szuka, nie? On dalej mnie szuka, nie? A zostaw mnie, halo.
Mhm.
Widzowie potwierdzą. O. O Jezu, ale on musi być wściekły. O Jezu! Palety w szaku nie będzie. No ja pierdolę. Zostaw mnie.
<laughs> I on mnie dalej goni, nie wierzę, kurwa.
Ale to będzie...
Bo będzie mnie kampił, nie?
Mhm.
Ja pierniczę. Finalnie. Ja pierdolę. Ah. Wziął cię chyba. I? Ja mam adrenaliny, ale on pójdzie za mną? Ty nie!
Nie, za mną. Nie, za mną. A ty nawet hita nie przyjąłeś.
Co jest z nim? O, przepraszam.
A mogłeś to zrobić.
Piwnica. Piwnica, nie? Ja pierdolę.
Na pewno.
Ja pierdolę, nie? To mnie wyleczyć. To pójdę bramę od razu otworzę. Ja to szybciej robił.
A ten debil, zamiast poczekać z tym jebanym genem, to on go zrobił, a on mnie kampi.
O kurwa. On cię nie kampi.
A przed chwilą jeszcze był przy mnie.
Ja pierdolę.
Najlepsze jest to, że nikt po mnie... O, idzie ktoś.
O, ona ucieknie. To jeszcze nie wisiała. To jest to. On mnie powiesi. No i wszystko. Pierdolę, nie? No. Taka Claudette, kurwa, dobra, nie? No, on sobie teraz pójdzie od razu do piwnicy. O Jezus Maria, nie? Naprawdę trzeba być, kurwa. Ogólnie dobrze, że brama jest centralnie przy tym, nie? Ale on tu będzie teraz pewnie stał. Uciekaj. Chociaż może zdążymy? Nie. Nie zdążysz chyba.
Nie, to dziadek kurwa miał w tym czasie ściągnąć.
O, dziadek, ściągaj. Dziadek mnie ściągnie. Dobra. Nice. No co ty? Dobra, easy.